Jest ich około tysiąca. Stoją w magazynach przy węźle Młociny. Warszawa doczekała się swoich rowerów. Na razie mocuje się ostatnie kosze i osłony. pierwszego sierpnia ruszą na stołeczne ulice, realizując projekt Veturillo, warszawski system rowerów publicznych. W wielu wybranych punktach miasta trwają jeszcze ostatnie prace przy montażu wypożyczalni. Część z nich jest gotowa i czeka tylko na rowery. System kompatybilny z wypożyczalniami bemowskimi startuje mając pięćdziesiąt siedem stacji. Jeżeli się sprawdzi, kolejne siedemdziesiąt pojawi się w przyszłym roku, również po drugiej stronie Wisły. pierwszego sierpnia warszawski system rowerów rusza.